To się na 4 razy chyba rozłoży. To wystawmy tam trochę, żeby nie brakło, nie?
No to chciałem, no dobra.
Żeby nie brakło.
No bo tam chyba nie założymy chyba tam. Ale to wiesz co, musimy sobie to równo zrobić. No tak. To tak jest no.
To jest na 4 razy chyba, tak? No. Ty, to jeszcze jest. Byle nie podeszło, tak.
Żyłem i dachy były u nas. To nie się. Wiem, że coś teraz nie wie.
Tak, no. Tu pociągnę.
Naciąg to jest całe, bo to ja zejdę. Zobaczymy. Możemy to zrobimy.
I potem co 20.
120. No połóż ten meter, ja ci przytrzymam, dał. 60, 80.
60, 80.
I 3 od kraju to 193.
Dobra. Dobra, jedziemy z koksem. I tam trzeba jechać w oczko od razu.
Muszę schować wieniec? Dobra. Do kraju wieńca, no. Dobra. Godzina pracy i tyle prętów rzucone. To moje idzie przy tym pręcie, a tobie do tego. Dobra, jest, wychodzi git. Tyle udało się zrobić wczorajszego dnia, była sobota. Bardzo pracowita. Przyjechał teść ze szwagrem i robiliśmy, można powiedzieć, na dwie ekipy. Ojcowie tutaj się zajęli tarasem, a my ze szwagrem, zaraz wam pokażę, jak tu spróbuję wyjść. Nie wziąłem sobie drabiny, ale po tym rusztowaniu może wyjdę. A my ze szwagrem działaliśmy na stropie. Położyliśmy bardzo dużo stali, stąd też tego nie widać. Tutaj jest skończone. Wszystko zafoliowane w tamtą stronę. Został tylko ten podcień przed garażem i wejściem. No ale tam musimy robić takie konstrukcje i deski, także cały przyszły tydzień będziemy mieć do roboty. To może skończymy. Tu nad tarasem jest kilka belek już położonych. Wyskoczyłem na górę.
Tu jest wszystko już zafoliowane. Przy kominach też podocinane pręty. Tu zaczęliśmy rzucać poprzeczne. Na razie jest tak wrzucone, nic nie jest związane, bo nie ma na to czasu. Ale już widać zarys dolnej siatki. Tutaj nad garażem na razie prętów nie możemy rzucić, bo one polecą aż do podcieniu tutaj z przodu. Tych prętów też nie daję, bo one polecą w tym kierunku. Więc musimy to najpierw zadeskować. Te przechodzą sobie przez wieniec na wylot oraz schodzę na dół. Nie nagrywałem już kilka dni, ale zwyczajnie nie ma na to czasu. Pokażę tylko, co jest zrobione. Zastemplowany już jest cały taras. I zaczęliśmy wczoraj wieczorem deskować. Za chwilę to skończymy. Może coś trochę nagram z góry. Później folia. I zobaczymy, co dalej. Czas bardzo leci. Już mamy końcówkę sierpnia. Dni coraz krótsze. Ciemno robi się już bardzo szybko. Przed 8 to już jest ciemno całkowicie, także no nie porobi po pracy za wiele. Musieliśmy dokupić 4 metry sześcienne desek szalunkowych. To jest taki miks. Wszystkie długości od 3 do 5, no ale niektóre są dość wąskie. Wybiorę 3 na górę jeszcze.
Kurwa, grubsze, cieńsze.
No.
Jej.
Młotek.
Będzie coś czy nie?
No, dobra. Możemy.
Dobra.
Kto pierwszy idzie?
Teraz wiesz co?
Wyjść?
Na razie zabierz tylko tu kawałek. Potem musisz wyjść. Ja sobie wejdę na te stoki.
Czekaj. Tu jeszcze wystawię.
Ja muszę na tych stokach postawić.
Wiem, czekaj, pomogę ci.
Wiesz co, jak zmieniasz to,
Idzie? No, musisz.
musisz
Nad głową. Albo się schylę. Ty, a ona tym Maksem chwilowo czy nie? No.
na razie
Czekaj. Stąd na razie, no. Ty musisz do środka i to
Żeby było, bo tu. No tak, ja trzeba teraz tam zamocować.
No. No i...
No i se stoi. Tam trzeba poskręcać do belki.
Dobra, wisieć wisi. To pasowałoby to wypoziomować.
Nie wiem, co tam zrobimy.
I co, brakuje, nie? To idę po kliny dwa, co?
Jest idealnie.
Dobra.
Pokaż.
Dobra. No. Dobrze jest. Dobrze. Dobra. Tak bijemy jak jest teraz.
No.
I tu. Tyle, tyle. Tak, to starczy. A tu dajemy jeszcze jedno. I tam na końcu robimy te.
Powinna być tyle co i ta, nie?
A tu jest 2,10.
No, trzymam. Tak, tego stempla muszę dać.
Ty na styropianie, żeby nie stał.
To jakby go dać tu, o na ten beton,
No też by był. Tu do betonu.
to by trzymało ten róg cały, nie?
No i byłoby. Dobra, damy tak.
No. Stemplujemy sobie, jak widzicie, ten przód już. Myślałem, że ciężko pójdzie, ale najszybciej chyba ze wszystkich tych pomieszczeń.
No podnieś.
No jest, cały czas.
To jeszcze padak się trzyma. To miała 120 lat miała, ale deska ile rosła, żeby taki był? 80 lat. 200 lat ma przynajmniej.
Nie więcej chyba, no.
I jeszcze deska jest.
To gdzie to jest? O tak.
Dobra, tak.
Wieczorem udało nam się dojechać tutaj do tego słupa i strzelić rząd tych stempli. No i to będzie już ostatni etap tego szalowania stropu. Jeszcze tylko zostanie tu rzucić folię później na górze. Nie wiem, czy dzisiaj się uda, bo te dni są naprawdę krótkie. Także nie stoimy, tylko bierzemy się za robotę. Stempli jeszcze nam sporo zostało, także podokłada się później jeszcze w pomieszczeniach, tam gdzie jest ich trochę rzadziej.
Wynieś sobie na górę.
Jest! Tak czy nie?
Złapię, złapię, no. Kręcę tu. Okay. Czyli tam nie wychylisz się tyle.
Teraz myślę, tu jakbym miał coś takiego, co bym... Czekaj, pokaż. Muszę sobie linę przygotować, to żebym potem mógł go podbić. Kurwy syn uciekł.
Ciasno się tu już robi. Ale mamy tyle stempli, że jedziemy teraz naprawdę gęsto. Także trochę z tym schodzi, jak widzicie.
Stało to jeszcze można podbić.
O, tu pasuje. Znaczy mogę ci dać od środka.
Nie. Mam tam, idę tam. Bo tak już się przewala. Ej kurwa. Na razie.
Tu małe, nie?
Ja wiem.
Jakieś cienkie.
Czekaj, uważaj. Tyle ja wiem.
No jest. Tam wejdzie, a tu nie wiem, czy wejdzie.
A ten nie wejdzie. Ten nie wejdzie, on jest...
Z cienkiego chcę, ale to.
No. On ta jutro wejdzie. Nie czekaj.
No jest w pionie, no. Ten też. 3, 6, 9, 12, 15, 21 stempli tu weszło.
Ile Kurwa, najbardziej strzeżony teren.
No, ty oto popuściło.
Kurde, że co.
Dobra.
Dobra, dawaj.
Chcesz wszystkie? Czy przybijać tamto?
Moment.
Nie, to ustawmy te i potem ci rzucę następne.
Czekaj moment.
No idę. Tu ustawię.
Czekaj, ja złapię.
Ty, one faktycznie wyższe niektóre.
A wystrzel się one są, bo to jest budowlanka, no to na to nie patrz, bo to jest głupie.
<laughs> No. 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 Dobra. Wczoraj siedzieliśmy do dość późna, bo było coś już po 21 i doszliśmy tutaj aż do tych szerszych desek. A na dzisiaj zostało wstawić te krótkie 60. Także naciąłem sobie trochę i zacznę je przybijać. Ok, tutaj kąt prosty zacinam z jednej strony. Dochodzi tam do tej deski. A ten nadmiar 2 cm obetniemy za chwilę.
No w te szerokie deski bijemy po dwie, bo pod wpływem słońca no te deski to się strasznie wyginały. Także zauważyłem, jeżeli tu był jeden gwóźdź, to ta deska robiła się, gięła się tak jak ten słój. A teraz już nauczeni tym, ja wiem, że niektórzy w ogóle nie biją tych desek, tylko po obwodzie podobno. Ale wolę się potem pomęczyć przy rozszalowywaniu tego wszystkiego, niż potem gdzieś płakać, że się te belki rozeszły, coś poleciało. Nie mamy doświadczenia, także wolę to przesadnie wszystko pozabezpieczać, niż potem żałować tylu tysięcy, dziesiątek tysięcy wydanych na stal i beton. Gdyby to miało polecieć, to wiecie. Już jest docięte, zobaczcie, jaka ładna linia. Jak od linijki. Teraz to pozamiatać z grubsza. I foliujemy. No i mamy już wszystko zadeskowane, ofoliowane. Bierzemy się za zbrojenie. Dobra, ściągniemy.